To właśnie w tym miejscu o nazwie Cova da Iria w roku pańskim tysiąc dziewięćset siedemnastym mają miejsce objawienia Najświętszej Maryi Panny oraz zaobserwowany przez prawie sto tysięcy osób cud wirującego słońca. W trakcie objawień Maryja prosi o wybudowanie w tym miejscu kaplicy. Prośba zostaje spełniona i trzynastego października tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku odprawiona zostaje pierwsza msza święta. Rankiem szóstego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku, czyli niespełna rok później, kaplica objawień zostaje wysadzona w powietrze przez nieznanych sprawców inspirowanych zapewne przez masonerię. Odbudowana i ponownie zainaugurowana trzynastego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku staje się sercem sanktuarium fatimskiego. W oddalonej dwa kilometry od Fatimy malowniczej wiosce o nazwie Aljustrel zwiedzałem miejsce urodzin Łucji, Franciszka i Hiacynty, pastuszków, którzy mieli przywilej oglądania Matki Bożej. To tutaj na rok przed właściwymi objawieniami anioł zapowiada dzieciom spotkanie z Najświętszą Maryją Panną. Domek Łucji jest niestety w remoncie i nie możemy wejść do środka. Ruszamy dalej w stronę miejsca objawień anioła.
Spacerujemy sobie po jednym z najpiękniejszych miejsc chyba w Fatimie. To taka bazylika wzniesiona przez naturę, ręką Bożą, która chwali i wielbi majestat Boży w taki sposób, w jaki może to robić natura tylko. Piękny, spokojny. Nawet ptaki śpiewają tutaj chwałę Bożą. I my sobie tak spacerujemy od miejsca objawień anioła, który przygotował dzieci na objawienia Maryi. To był tysiąc dziewięćset szesnasty rok i tutaj pojawił się w tej dolinie pod Fatimą anioł dwukrotnie. A i tutaj mamy miejsce, gdzie anioł stróż, anioł Portugalii podał dzieciom kielich z krwią Chrystusową oraz hostię. I powiedział i wytłumaczył w sposób taki bardzo prosty, bez żadnych wykładów. Jednym zdaniem Łucja zapytała, co to znaczy, że mamy składać ofiary za grzeszników. A anioł odpowiedział bardzo właśnie prostym językiem, do dzieci, odpowiednim dla dzieci, dla tego wieku. I jednym zdaniem, bardzo skrótowo, że wykorzystujcie wszystkie momenty, wszystkie chwile, by wszystkie cierpienia ofiarować za grzeszników. I tak dzieci zrobiły. Na przykład Łucja brała nieraz do ręki naręcze pokrzywy i dotykała nim, czy nawet uderzała swoje ciało, stopy, nogi, łydki, co bardzo bolało i cierpiała w ten sposób. Na przykład odmawiały sobie picia przez cały dzień i jedzenia, oddawały biedniejszym to jedzenie.
Znosiły ból głowy z powodu jedzenia cały dzień, a przecież pamiętajmy, że to były dzieci siedmiu, dziewięcio i dziesięcioletnie. No i tutaj w Valinhos w tej chwili stoimy przed statuetką Najświętszej Marii Panny, która objawiła się dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Z tego powodu, że dzieci były wcześniej więzione przez mera miasta, masona, który chciał wyciągnąć od nich tajemnicę na temat właśnie yy, słów, tajemnicę, którą przekazała Najświętsza Panna dzieciom. Dzieci tego nie zrobiły, mimo że były yy, gdzieś tam grożono im, że będą torturowane, gotowane w oleju nawet. Nie uczyniły tego, nie zrobiły, nie zdradziły tajemnicy powierzonej przez niebo i zostały wypuszczone po tygodniu więzienia tak naprawdę. I tutaj dziewiętnastego sierpnia z tego powodu zamiast trzynastego sierpnia Najświętsza Panna pojawiła się nie w Cova da Iria, a właśnie tutaj wśród tych gajów, tych dębów, drzew oliwnych. I tutaj powiedziała dzieciom: módlcie się bardzo dużo i ofiarujcie wszystkie ofiary, wszystkie cierpienia za grzeszników. Więc po raz kolejny dzieci dowiadują się, że to jest coś, co zbawi, uratuje duszę. Uratuje je, uratuje świat. Takie proste rzeczy, naprawdę, proste ofiary. Ale jednak to było ogromne cierpienie dla dzieci, bo dzieci cierpiały na wszelkie możliwe sposoby. Pamiętajmy, że Hiacynta umarła sama, samotnie w Lizbonie, w szpitalu, po długiej, ciężkiej, wyczerpującej chorobie.
Dom Franciszka i Hiacynty jest na szczęście dostępny dla zwiedzających. Wejście do pierwszej izby sprawia, że cofamy się w czasie do roku tysiąc dziewięćset siedemnastego, kiedy te małe dzieci, niezrozumiane i wyśmiewane nawet przez swoich najbliższych, dzielnie przekazywały orędzie Maryi. Dom jest ozdobiony pamiątkami, które opowiadają historię jednego z największych cudów w historii ludzkości. A to jest parafia, w której trójka dzieci została ochrzczona. W środku kościoła trafiamy na mszę świętą Pawła szóstego, czyli tak zwaną nową mszę. Ksiądz siedzi, a kobieta czyta Słowo Boże. Modernizm i feminizm w jednym.
Nasza podróż wyglądała tak, że najpierw yy, przyleciliśmy do Lizbony, szybciutko z Lizbony samochodem półtorej godziny do Fatimy. W Fatimy spędziliśmy wieczór na modlitwie do godziny prawie że dwudziestej trzeciej trzydzieści.
Potem cały dzień drugi spędziliśmy na filmowaniu Fatimy. Odwiedziliśmy dom Łucji i tak dalej, wszystkie miejsca święte. Najpiękniejsze zdecydowanie były miejsca poza samym sanktuarium, w tych gajach oliwnych, w tych laskach, na tych pagórkach i wzgórzach, gdzie się pasły owieczki i do dzisiaj się pasą. Potem pojechaliśmy samochodem pięć godzin do Toledo.
Miasto niestety nie wita nas niczym przyjemnym, bo zamkniętymi lub zdesakralizowanymi kościołami, w których szerzy się satanizm i magia. Udaje nam się ustalić z informacji znalezionych w internecie, że msza w rycie mozarabskim odprawiana jest w katedrze Najświętszej Maryi Panny. Jednak pojawiają się przeszkody, bo katedra wydaje się zamknięta i to w niedzielę. Nie poddajemy się, szukamy dalej. W końcu udaje się nam odnaleźć boczne wejście i naszym oczom ukazuje się zapierająca dech w piersi gotycka architektura. Co więcej, pierwszy raz w życiu widzimy tak ogromny, piękny i majestatyczny ołtarz. Coś niesamowitego i nieprawdopodobnego. Wszystko pięknie, ale gdzie jest odprawiana stara msza? Żadnych informacji, strzałek czy wskazówek, totalnie nic. Pomaga nam ochroniarz, od którego dowiadujemy się, że owszem, można wysłuchać starej mszy w rycie mozarabskim, ale wejście jest możliwe na dziesięć minut przed jej rozpoczęciem i trzeba pokonać długi i ciemny korytarz. Powiem wam, że naprawdę trzeba być niesamowicie zdeterminowanym i upartym, aby to miejsce odnaleźć. Nam się udaje, jesteśmy w końcu na niedzielnej mszy i zanurzamy się w przepięknym śpiewie zakonników.
Po chwili jednak mamy wrażenie, jakby coś tu nie grało. Jakby ktoś tu coś przed nami odgrywał. Nasze wątpliwości narastają, kiedy okazuje się, że i tutaj wdarły się reformy posoborowe. I język hiszpański w dużej części liturgii zastąpił łacinę. Po wyjściu z katedry wracamy do rzeczywistości atakującej nasze zmysły ideologicznymi kolorami, ludźmi, którzy postradali zmysły, pustymi świątyniami czy kościołami, gdzie na nową mszę chodzą już tylko emeryci.
Byliśmy tutaj na mszy w rycie mozarabskim, dokładnie hiszpańsko-mozarabskim. Dostaliśmy taką książeczkę z całym porządkiem mszy świętej. Wiedzieliśmy, że jest to msza, która trwa nieprzerwanie od szóstego wieku, jest odprawiana od szóstego wieku właśnie w Toledo i w Salamance. Wiemy o tym, ale byliśmy, byliśmy ciekawi, jak ona wygląda dzisiaj. I też wiemy, czytaliśmy o tym, że ona była po Soborze Watykańskim drugim zmieniona, dostosowana do rzeczywistości według aggiornamento. No i co nas uderzyło? Nie było podniesienia hostii, tak na szybko mówiąc. Na pewno chciałabym o tym zrobić osobny odcinek. Kapłan ubrany był w szaty posoborowe, co kompletnie ze sobą nie grało i nie tworzyło spójnej całości, jedności, dlatego że te szaty odpowiadają i ich piękno odpowiadają pięknu mszy. Natomiast pięknie śpiewali rzeczywiście kantorzy, czyli kapłani po prostu. Był też kantor, czyli organista i kantor w jednym, który przepięknie śpiewał. Kapłan również pięknie śpiewał. Przyjęłam z Maciejem Komunię Świętą na kolanach i zaraz za nami wszyscy po kolei, stadnie, gromadnie, widząc przykład, przyjmowali Komunię Świętą na kolana. To było bardzo miłe, bardzo sympatyczne, jednocześnie pocieszne, bo przykład y, jednak pociąga innych ludzi. I pamiętajcie o tym, kiedy przyjmujecie mszę, na mszy świętej Komunię Świętą, róbcie to zawsze na kolanach, po katolicku, z godnością, dlatego że przyjmujecie święte świętych, samego Chrystusa, samego Boga. Trzeba to czynić z godnością i podchodzić do tego jak do największej świętości. I wtedy pociągniecie swoim przykładem innych ludzi. Tutaj ewidentnie to było widać. Po kolei każdy klękał, to było piękne.
Natomiast zmian jest tak dużo, że my zaczęliśmy się gdzieś tam z Maciejem gubić podczas całej akcji ołtarzowej. Nie wiedzieliśmy, co się do końca dzieje, co kapłan śpiewa, dlatego że on, on miał taki, um, taką wymowę dość mocno hiszpańską, więc tam było tak dużo tego akcentu hiszpańskiego, że ja nawet nie wiedziałam, czy on mówi w danym momencie po łacinie, czy mówi po hiszpańsku. Cały początek mszy był tak naprawdę bliski Novus Ordo. Świecki mężczyzna czytał dwie lekcje. Ewangelia była czytana również w języku narodowym. Oczywiście ten świecki mężczyzna też czytał w języku narodowym lekcje. Ja jako jedyna miałam na sobie mantylkę ubraną, więc zresztą osób było bardzo niewiele. Nie ma tam na pewno jakiejś silnej grupy tradycji, która tworzy trzon i jest tam zawsze obecna. Widać, że to jest takie rozbite środowisko, które po prostu już z tradycji odprawia tą mszę, natomiast nie ma spójnej jednej wielkiej grupy środowiska tradycyjnego, które trzymałoby się tego rytu. I w tym czasie dokładnie odprawiana była Novus Ordo w tej przepięknej, chyba jednej z najpiękniejszych katedr na świecie i najpiękniejszych, którą ja widziałam. Zobaczycie właśnie na ujęciach, na przebitkach, jaki jest piękny ołtarz w tej katedrze, jak on olśniewa i jeżeli człowiek jest w stanie zrobić coś tak przepięknego, spektakularnego, majestatycznego, pociągającego ku niebu, to jak musi wyglądać niebo, skoro ta ziemia, ten padł potrafi tak zachwycić i być tak piękny. To było naprawdę coś, coś, to było coś wspaniałego. I wróciliśmy do Lizbony, którą teraz tutaj półtora dnia zwiedzamy. I jeśli mam porównywać Toledo do Lizbony i Hiszpanię do Portugalii,
dwadzieścia osiem. Klasztor Hieronimitów, wieża Belem i zabytkowe tramwaje to już Lizbona, gdzie trafiamy do kościoła świętego Antoniego, a tam niespodzianka. Polski akcent i to za sprawą Jana Pawła drugiego, który w dniu dwunastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku odwiedził ten kościół, aby odsłonić posąg świętego Antoniego.
Uczynił ze mnie strzałę zaostrzoną, utaił mnie w swoim kołczanie. I rzekł mi: Ty jesteś sługą moim, Izraelu, w tobie się rozsławię. Ja zaś mówiłem.
Papież modlił się również w krypcie, która oznacza miejsce narodzin świętego Antoniego i zawiera jego cenne relikwie. Tuż obok tego urokliwego kościoła stoi od prawie tysiąca lat katedra Najświętszej Marii Panny w Lizbonie. W Lizbonie mówi się na nią po prostu Sé de Lisboa. Jest to najstarszy kościół w mieście, którego historia sięga czasów zdobycia Lizbony przez krzyżowców.
Jest to niestety kolejny przykład katedry obok katedry we Florencji czy Sienie, która jest tylko bezdusznym muzeum wypełnionym gwarem nieświadomych świętości miejsca turystów. Przepiękne ornaty, które w czasach Civitas Christiana przyozdabiały kapłanów odprawiających mszę wszechczasów, są już tylko wspomnieniem, zwykłym reliktem przeszłości.
Esta noite é de farmácia, esta noite é de farmácia. Traz toda a tua alegria, mas a tua capa é antiga, mostra a romaria.
Jednak w porównaniu do Toledo, kościoły w Lizbonie nadal tętnią katolickim życiem. Najświętsza ofiara jest tam nadal sprawowana, a w ludziach wyczuwa się świadomość sakrum. W tym właśnie Portugalczycy przypominają mi nas, Polaków. Nie bez powodu Najświętsza Maria Panna przekazała w Fatimie w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku wiadomość, że w Portugalii zawsze będzie zachowany dogmat wiary.
Vere dignum et iustum est aequum et salutari
A na koniec perełka, prawdziwa perła. Perła, którą odnaleźliśmy dosłownie na kilka godzin przed naszym wylotem. Msza wszechczasów odprawiana przez młodego kapłana o wyglądzie Antonio Banderasa. Jeśli prawdziwym kultem katolickim interesują się tak młodzi kapłani, to jest nadzieja. Jest nadzieja, że pewnego dnia katolicka msza w nadzwyczajnym rycie rzymskim powróci do nas, powróci do naszych parafii.